Dzień dobry Państwu, wydarzenie dnia. No nie myślałem, że ciągle wydarzeniem dnia będzie to, że Kaczyński znowu poszedł na tą rocznicę smoleńską i znowu robi to samo. No więc słuchajcie Państwo, co mówił dzisiaj Onet.pl. Jarosław Kaczyński zabrał głos na miesięcznicy smoleńskiej. Obrzydliwe kłamstwo. Tak, to prawda. Chciałem powiedzieć, dał głos, ale to nie, bo na mnie się Bush i duszy obrazili. Przypominamy wielką zbrodnię dokonaną przez Putina. To ma być zapomniane. Tego żąda Putin i jego sojusznicy, którzy kiedyś dokonali resetu i dzisiaj ciągle rządzą Polską na skutek błędów, na skutek tego, że wielu ludzi uwierzyło w kłamstwa, obrzydliwe kłamstwa Tuska, człowieka, który był gotowy klękać przed Putinem po dokonaniu zbrodni, mówi Jarosław Kaczyński w czasie kolejnej miesięcznicy smoleńskiej. Podczas jego przemowy w tle rozległy się okrzyki. Kłamca, kłamca. Ja się dziwię, że pan, panie premierze, nie weźmie kiedyś Kaczyńskiego, nie zaciągnie do sądu za te wygadywanie tych kłamstw i tych bzdur. Czy pan klękał przed Putinem? Jak to w ogóle się odbyło? Ja w ogóle dziwię się, dlaczego prokuratura, która dysponuje rozmowami Jarosława Kaczyńskiego z Lechem Kaczyńskim, rozmowy były dwie, tak jak powiedział to pan sędzia Łączewski, jedna rozmowa dotyczyła stanu zdrowia mamy, która była wtedy chora, braci Kaczyńskich, a druga rozmowa dotyczyła tego, żeby Jarosław Kaczyński no po prostu nie mógł przeboleć, że ewentualnie z przyczyn niezależnych od organizatorów ten samolot będzie musiał lądować w innym miejscu, prawda? Albo w Mińsku, czy ewentualnie miał w Witebsku, czy w różnych miejscach, bo była taka mowa, że on wyląduje i że spóźni się na tą smoleńską uroczystość. Ale wylądowali bezpiecznie. Wiecie Państwo, co mówił dalej? Dobrze, ci ludzie bez reakcji ze strony policji prowadzą tutaj tę haniebną działalność. A my nie załamiemy. My się nie załamiemy. Przyjdzie czas, kiedy ta uroczystość będzie powtarzana, ale już pod osłoną strony sił porządkowych. No na szczęście, widzicie Państwo, już pan minister Siemoniak Moim zdaniem w związku z tym, że premier Donald Tusk się już tutaj przyjrzał, no robi taką komisję, sprawdza, jak te siły porządkowe wtedy się zachowały. No, wiecie Państwo, to użycie tych podnośników strażackich, na których byli kontrterroryści, którzy zaglądali przez okno do mieszkania, które wynajęła Lotna Brygada Opozycji, to śledzenie ludzi z Lotnej Brygady Opozycji, to rozwalanie sprzętu ludziom z Lotnej Brygady Opozycji, te wszystkie historie dotyczące zabierania, rozwalania wieńca, psucia tabliczki pana Komosy, bicie pana Komosy. Wiecie Państwo, no tutaj ten festiwal trwa. Trwa. Gdyby nie pan Hołownia i część posłów, to Jarosław Kaczyński miałby już uchylony immunitet za niszczenie wieńca i to już by była sprawa, która mogłaby doprowadzić do tego, że nawet straciłby immunitet. Jak widzicie Państwo, nie można było. Jarosław Kaczyński już 178 raz. Tak, on tak czci 178 raz przychodzi i podpala. Bardzo ma z tym wielki problem, że nikt mu tutaj już nie czyści tego przedpola, że nie wywala reszty warszawiaków, żeby on sobie mógł tutaj jako władca, jako właściciel tej części Warszawy robić co chce. Wiecie Państwo, no już po tych ustaleniach, które teraz już po zmianie władzy pokazała komisja, która badała działanie podkomisji Macierewicza, po tych naprawdę świetnych materiałach redaktora Świerczka z TVN-u, one powinny być naprawdę puszczane jeszcze w telewizji publicznej. Nie wiem, dogadacie się z TVN-em, kupcie od TVN-u ten program. Tam jest po prostu pokazana ta obłuda. Wiecie, po tym, co zrobił pan redaktor Krysiak, który obnażył, naprawdę obnażył tę obłudę, kim jest Macierewicz. To niby nie jest związane bezpośrednio z katastrofą smoleńską, ale no już te wszystkie historie z tym panem Danką, Macierewicz, który ma tych swoich ochroniarzy z Biura Ochrony Rządu, wtedy jeszcze, czy już nie pamiętam, czy z SOP-u, i tam przyjeżdżają do niego męskie prostytutki, a pan Macierewicz jest wielbicielem owłosionych nóg. Wie Państwo, no to już ideał dotknął bruku, sięgnął bruku, tak. I oni przychodzą dalej, opowiadają te bzdury, dalej nas tym wszystkim epatują. I wiecie, to co mówi dalej Kaczyński, to jest naprawdę wielka bezczelność. Słuchajcie, Dziś ci ludzie bez reakcji ze strony policji prowadzą tutaj tę haniebną działalność, ale my się nie załamiemy. Przyjdzie czas, kiedy ta uroczystość będzie powtarzana, ale pod osłoną sił porządkowych. Już czytałem? Przekonywał Jarosław Kaczyński w czasie uroczystości pod pomnikiem smoleńskim. Jarosław, przyjdzie czas prawdy. Prawdy o tym wielkim oszustwie, jakim było oddanie Rosjanom prawa do prowadzenia śledztwa w sprawie ich własnej zbrodni, mówił prezes. Osoby, które skandowały kłamca, kłamca, Kaczyński nazwał szaleńcami, wariatami albo ludźmi, którzy są opłacani. Nie, szanowni Państwo, ani pan Komosa, ani pan Bajkowski, czy tam inni ci wszyscy państwo z Lotnej Brygady Opozycji. Naprawdę, no przecież sami wiecie, absolutnie nic takiego się tam nie działo. Ci ludzie po prostu za własne pieniądze zbierają się i pokazują, że Kaczyński kłamie, po prostu kłamie i narzuca nam tutaj jakąś religię, tylko po to, żeby znowu na trupach dojść do władzy. Religia mu się zepsuła smoleńska, on teraz by chciał mieć nowe trupy. Tak, najchętniej by chciał, żeby tam ktoś zginął. Kto za to płaci? Kto to organizuje? Przyjdzie czas, że ci, którzy to robią, zostaną ukarani, bo chcą służyć zbrodniczej klice Putina. To jest zbrodnia zasługująca na najsurowsze kary. Zwyciężymy, ukażemy, pokażemy prawdę. Podsumował swoje wystąpienie prezes PiS. Wiecie Państwo, Kaczyński mówi, kto za to płaci. Facet, który pozwolił Macierewiczowi zmarnować tyle naszych pieniędzy na to, żeby jacyś ludzie, niektórzy nie mający nic wspólnego z badaniem katastrof lotniczych, po prostu mieli ciepłe posadki i tylko dlatego, żeby Macierewicz mógł dalej też mieć ciepłą posadkę i wprowadzać tę religię smoleńską, otrzymywali wielkie wynagrodzenie. Macierewicz, który dzięki temu cały czas miał ochronę wojskowych służb. Macierewicz, który tutaj doprowadził do tego, że zniszczył ten bliźniaczy samolot, tego bliźniaczego Tupolewa. Macierewicz, który zgubił dowody. Kaczyński o tym nie wspomina. Dowody, które przekazała prokuratura. Wiecie Państwo, po tym, kiedy prokuratura Jeszcze prokuratora Ziobry pokazała, że jest ekspertyza, i to ekspertyza różnego rodzaju fachowców, anatomopatologów z Wielkiej Brytanii i jeszcze z innych państw spoza Polski, że na ciałach ofiar katastrofy smoleńskiej nie było śladu wybuchu. Czy coś jeszcze, jakiś inny jest potrzebny dowód, że Kaczyński nas wszystkich okłamuje? Nie wydaje się, że pan prezydent Trzaskowski, nie wiem, chyba już jest teraz trochę, już teraz jest na urlopie, ale może ktoś, kto zastępuje pana prezydenta Trzaskowskiego. Niech ma ktoś odwagę i niech już po prostu usunie ten bezprawnie postawiony pomnik, te koszmarne schody. Przenieście, to nie jest żaden grób. Przecież tak jak tam są takie argumenty, że co wy robicie, a jakby ktoś wam na grobie takie rzeczy robi. Nie jest żaden grób. To są bezprawnie postawione schody i to dlatego, bo Kaczyński przejął tę część Warszawy i pomimo opinii architekta, naczelnego architekta w Warszawie, te schody postawiono. Wiecie Państwo, ile czasu tak jeszcze może być? Ja rozumiem, że pan, panie prezydencie Trzaskowski, nie chce pan się w to angażować, ale niech pan zrozumie. Naprawdę patrzymy na to, ile jeszcze jeden zły człowiek będzie tutaj podpalał, wzniecał pożary, kłamał. Przecież naprawdę jest tyle tych dowodów, że dalej prowadzenie i zgadzanie się na to serwowanie kłamstwa milionom ludzi już chyba powinno się skończyć. Naprawdę. A Kaczyński ma pretensje, że policja zachowuje się tak, jak się powinna zachowywać, to znaczy nie pozwoli robić niczego bezprawnego ludziom, którzy tam demonstrują, i nie pozwoli robić niczego bezprawnego Kaczyńskiemu i jego otoczeniu. Że jego policja, że jego ochrona to już nie są święte krowy, nie mogą parkować wszędzie, gdzie chcą i nie są nad policją, tak jak byli przez tyle czasu. Tak, on sobie z tym poradzić nie może. No zresztą pan marszałek Hołownia jest uprzejmy dla niego i on do Sejmu dalej może chodzić z ochroną, jak to święta krowa, prawda? Co by było, gdyby wszyscy posłowie chcieli mieć ochroniarzy?
Coś niebywałego. Naprawdę czekamy, panie prezydencie Trzaskowski, że ktoś się odważy i, nie wiem, zrobi referendum w sprawie tych koszmarnych schodów. Co z nimi zrobić? Nie burzcie rzeczywiście, ale przenieście je gdzieś. Po prostu je gdzieś przenieście. Nie wiem, może na jakiś cmentarz. Niech Kaczyński sobie tam do woli chodzi, składa kwiaty. Naprawdę nie musi tutaj blokować Warszawy, bo on tak chce. Tak. Ja pamiętam, jak Kaczyński już chciał pozbawić Warszawę lotniska Okęcie za karę, bo warszawiacy nie głosowali na Kaczyńskiego nigdy. Tak. No to przenieście te schody po prostu. Tak po ludzku. Przenieście te schody na cmentarz. Koniec już rządzenia jednego człowieka. Koniec. Dziękuję Państwu za uwagę. Chciałem Państwa prosić o łapkę w górę i o ewentualne wsparcie mojego kanału. A szkoda, że ciągle musi być wydarzenie dnia. Do widzenia Państwu.